Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Okej, cześć widzowie, dzisiaj będę grała dla Mateusza. Ja gram na jednym telefonie i on siedzi blisko mnie teraz i on gra już i będzie mi pomagał.
Dobra, ja tworzę grupę, a ty dołącz, dobra?
Okej, gdzie ty jesteś?
Tworzę grupę, tworzę grupę.
Okej, to czekam dla Mateusza teraz. A tutaj jesteś?
Już stworzyłem.
Okej, gramy. Ja żem.
Jakby co, Hania jest dziewczyną. I to nie jest tak, że lubi się przebierać za chłopaka w Robloxie, bo to jest moje konto.
Po prostu w moim tablecie nie działał po prostu TG i musiałam i przejmowałam,
Ciszę trochę.
grałam na nim telefonie, żeby mi działało.
Dobra, nieważne. Jakby co, będzie trochę głośno.
Jak
Już? Już?
no, jest dobrze?
Będę mówić Hani, kiedy się kryć, kiedy nie. Może być trochę głośno, bo to Doorsy, musimy słyszeć każdego potwora.
No bo no i sorry, jak krzyczy Mateusza czasem i chcecie jego patrzeć, to będę za nim iść. Po prostu gram teraz i to trochę
Co jest lighter normalnie?
po prostu pierwszy raz to gra. Matko, o kurczę.
Nie patrzę, nie patrzę.
Gdzie mam iść?
Do przodu, za oczy.
Idę. Uff, przestraszyłam się normalnie.
Co?
Przestraszyłam się trochę.
Oczy? Za mną, oczy.
Ja chciałam spojrzeć się tam.
Jak słyszysz, że coś jedzie, jakby szum, to się chowaj do szafy.
Szum, ale ja będę się chować, okej?
Dobra, masz klucz?
Nie. Ja się wypadek schowałam tam.
Dobra, mam klucz. Dobra.
Okej, idź.
Mrugało. Szafa, szafa. Szafa.
Mów kiedy.
Idź do szafy.
Teraz?
Tak.
Fałszywy?
Tak. Chodź, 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 chodź.
Idziemy. Przestraszyłam się.
16?
E? Nie otwieraj.
Nie, nie, nie otwieraj, to dupa. 14. Mrugają do szafy. Chowaj się.
Już?
Tak. Szybko. No bo jedzie!
Ja się trochę zestresowała.
No.
Możesz wychodzić.
Ja nie mogę.
Możesz wyjść.
Gdzie jesteś?
Nie, wyjść.
O, ja się tak bałam.
Jezu, to nic strasznego.
Ej, czy to tutaj będziesz gonić?
Jak... Nie, nie, to dopiero na 30 drzwiach. To nie będzie gonić.
O, ja się tak myślałam, bo to taki długi.
Widzowie, jakby co, będę trochę słabszy, bo gram na komputerze. Drugi raz. Na trzeci raz doszły.
Okej, to ja się trochę boję.
Jak Hania zginie, to jakby co będzie patrzeć na mnie. Prosto.
Prosto? Stój na mnie! Czy ja się boję? Tak się boję. Czekaj, wypadek tam przyszłam. Gdzie ty w ogóle jesteś?
No, w pokoju.
A tutaj, sorry. Okej, udało się.
Nie.
Czemu się chowasz pod łóżko?
Nie chciałem, ja chciałem zajrzeć do szuflady.
Co to sam tam coś mi...
Czemu się chowasz za poduszką?
Ty się schowałeś, ty... Czemu?
I samo mnie schowało do szafy. Ile golda?
Co?
Mój gold.
Zwykle wypadek się chowam przy te łóżko.
Jakby były po prostu na samym początku, to bym...
Chyba tutaj się najmniej boję, bo tutaj są łóżka i... A jak to ja to robię?
O, brak sygnału miałem. Gdzieś tu jest klucz. W kolejnym pokoju.
Chyba tam. Ja wezmę klucz. Numer 2, 2, 2. Czekaj, jak to był numer tam? Daj mi!
O, szafa, szafa.
Jestem tutaj.
Teraz! Kolejny raz. Kolejny raz.
Kurczę, tutaj.
Możesz wychodzić. Już nie jedę.
Przestraszyłam się. Co się stało? Normalne?
O, będą na Sika. Ej, jak dotrzesz do Sika, chcesz witaminki, żeby być szybszym i żeby ci nie złapał?
Ja się nie, ja tego nie doda. Ja nie da. Jak to zrobiłeś, a? Gdzie ty jesteś? Where are you?
Ale pamiętasz, jak pierwszy raz przeżyłaś ambusza?
Ambush? Jak to ambush?
No ten, co był zielony jumpscare miał.
No, gdzie ty jesteś?
Na samym pokoju.
Tutaj mruga!
Nie mruga.
Mrugało!
Dobra, to idę do szafy.
Stój! Gdzie?
Nie jedzie fałszywy alarm.
Ja tego nie dam rady.
To jest łatwe.
Stój na mnie.
Mam jednego lockpicka, co jest?
Stój na mnie.
Dobra, dalej.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Nic.
Tutaj. Widzisz mnie?
Jedzie ambush! Nie, ja muszę się chować. Nie słyszałem ambusza. Dobra.
Ja się boję.
Nie pojechał chyba już. Albo w ogóle go nie.
O kurczę.
Albo w ogóle nie jechał. Nagrywa się?
Co?
Dalej nagrywa się?
Tak nagrywa się.
Dobra, uff. Już miałem strach, że się nie nagrywa i się zepsuło.
Ja mam tego guściacha teraz. Ja nie mogę.
Ja się chowałem na wszelki wypadek, bo zawsze w tym pokoju potajemnie może coś ukraść. Ej, chyba twój rekord. Coś takiego.
O nie, to tutaj?
Dobra, teraz. Chowaj się do szafy.
Czemu? To są szyby?
Teraz, teraz, teraz. Chyba. Jak jechał!
Mój.
Szalał chyba.
Gdzie ty jesteś?
W innym pokoju. Jakby co są oczy.
Czekaj, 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 czekaj.
Ile oczu tu jest?
Ja nie dam rady. Chcę zginąć.
Nie, spokojnie, jak będzie Seek, to przynajmniej zobaczysz jego jumpscare, bo nie mogłem zobaczyć.
Ale na póki co jak będzie jumpscare, move!
Wolę mówić, kiedy jest Seek. A widzisz te oczy?
Nie?
A, to tu jest. A, on jest tutaj. Chodź za nim, tutaj. I się wracają. Dobrze nam idzie.
A jestem taki strach, że byle jaki jumpscare. Ujuju. Nie patrzeć? To tutaj?
Klucz, klucz, klucz. Ile oczu w jednym miejscu, patrz. Patrz na ekran.
O kurczaki.
Dobra. Zabrałeś klucz?
Tak.
To otwieraj.
I to tutaj?
Mrugają, chowaj się do szafy.
Moje serce. Normalnie się boję. Już?
Dobra.
Że coś jechać. Myślę, że fajnie. Fałszowałem.
Matko.
Dobra, sit, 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 sit.
Nie, nie.
Przygotuj się, przygotuj się. To mogę ci dać lockpicki, będziesz szybsza.
Nie. Pierwszy raz.
Patrz to. Pierwszy raz pójdzie. Stresuje się?
Tak!
Dobra, szybko, szybko, szybko. Tu, tu, tu. Szybciej! Jest!
Nie dałam jadę.
Wiecie?
Jadł mnie. Ja się tak bałam. Moje serce. Kurczę. Widzowie, przepraszam, nie chciałam.
Nie. Za głośno jest.
Po prostu się tak bałam.
Jessica?
Tak się bałam, sorry.
Popatrzysz na mnie? Żeby widzowie wiedzieli?
Tak patrzę. Ej, to mało robuxów, żeby przeżyć się.
Przeżyjesz? Zrespisz się tam, gdzie ja.
Okej, coś tu. Nie teraz. Revive.
Teraz.
Okej, to 30 tylko robuxów.
Nie, ale na swoim tablecie masz.
To tylko tyle.
Na swoim tablecie masz Robuxy, no.
Ale zapomniała się. A to też nie ma się, kurczę.
Dobra, mam 13.
Okej, widzowie, będziemy tylko. Ja będę tylko mówić, że on jest bardzo dobry i to umie grać.
Reach?
To proszę nie mówcie
Jakby co gra na komputerze, czyli
Okej, on gra w komputerze. I możecie hejtować na mnie. I to wszystko okej.
nie hejtujcie Hani.
Ale wszystko okej. Ja się nie wstydzę. To mój pierwszy raz.
35, 45, znaczy 44. 45.
Pierwszy raz to gram, to możecie.
Nie!
O kurczę, co zrobiłeś złe coś? Źle?
Nie.
I czy zamazało się?
Wiem, zamazały się drzwi.
No widziałam.
Ej, ale dobrze ci szło. Na pierwszy raz.
I pobiłem mój normalnie rekord.
To był swój rekord?
Tak.
O. To co się...
Schowaj się pod łóżko.
Po co? Zdjęcie będzie bezpieczniejsze.
Nie wiem. Bo... Czekaj. I czemu to tak...
No, spoko.
To wyglądało dziwnie, jak tak pod łóżko. Tak się logowałeś?
Wiem, byłem w łóżku.
Nie się logowałeś, że tak przez łóżko miałeś... To wygląda, jakbyś miał dziurę.
Okej. Dobrze jemu idzie.
Jeszcze raz widzowie zobaczą, jak ja przechodzę w ogóle Doorsy.
No i muszę powiedzieć znać.
Prawie jak przechodzę.
Ja pobiłam mój rekord.
No.
Po prostu jakoś złą ścieżką poszłam. Jakbym poszła dobrą ścieżką, to bym przeżyła.
Mogłem ci mówić kucnij, lewo, prawo, bo tak to da...
Ale ja takie jak nie znam lewo i prawo. Bo ciągle się pomylam.
Lewo. Ja jestem starszy trochę od ciebie i znamy, gdzie jest lewo, gdzie jest...
No jeden lat on jest starszy. I mogę tylko powiedzieć, że jestem w pierwszej klasie tylko. I po wakacjach będę w drugiej klasie.
O, klucz.
Co?
Klucz.
Klucz, jej! Biała! Druga, druga.
Wiem.
La, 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 la.
Jezu, jak nas ty przebiegł, wiesz?
Ej, no widziałam.
No to spokojnie. Jakby to może być trochę głośno, bo ja mam maksa podgłośniony komputer.
No, jemu idzie dobrze bardzo.
Dupak tam był.
Dupak tam był. Jak to powiedziałam źle, czy dobrze? No.
51 na pewno jest tutaj. Figura tak wygląda. Na pewno. Na pewno. Nie, nie dam się oskamić. Widzowie, którzy grali w Doorsy, wiedzą, że 51 tak nie wygląda. Znaczy, wygląda, ale figura tak nie wygląda na 50. To by było dziwne, gdyby nie miał figury. Raz nie miałem Sika.
Aha.
Czyli tego, co te oczko, co goni. A pamiętasz, jak się stresowałaś? Ty na jakich drzwiach? A ty na pierwszym pokoju, jak był Sik, zginęłaś?
Chyba...
Dobra figura.
Oj, oj, oj! To jest figura.
Widzowie, którzy grali... Moi widzowie, którzy grali w Doorsy, to wiedzą, co to figura.
No, kto grali, to wiedzą, co to figura.
Kto grał, niech da subskrypcję. Kto grał w Doorsy, niech da subskrypcję.
No.
A no tak, nie wspomniałem o lajku.
Ja mam przypomnieć.
No?
I jeszcze. Powinniście do jego kanalu dać lajkę i subskrypcję.
Słyszę? Słyszę.
Ale na pewno kto grał Doorsy, to na pewno wiedzą, że napiszą na komentarzach.
Napiszcie coś w komentarzach.
Co jak powiem, jak mówię źle, po prostu
Się Hania stresuje. To pierwszy odcinek.
trochę się pierwszy mój tak nagrywa się.
Nagrywa się?
To po prostu się bardzo stresuję.
Nie dość, że ja się stresuję, bo czwarty raz dotarłem do figury na komputerze.
Bardzo. No i ja się tak stresuję,
A ona ma uszy. Dobra.
że nie wiem, że tak się boję.
Może żeby tylko nie zeszła dobra. Jak wejdzie, to figury zabijamy.
No, już trochę głośno, żeby nas widzowie nie słyszeli.
Okej, mówię głośno, sorry, jak nie będzie słychać. Ja trochę daleko byłem. Okej. Będzie lepiej, kiedy będziecie przy mnie. To tak. Hania jest dalej tu.
No jestem!
I jakby co, Hania mi dała na chwilę telefon, żebyście mnie bardziej słyszeli. Chodzę już na górę i szukam książek.
No widać. Okej. To
Szczerze.
on jest bardzo dobry w Doorsach. Bardzo. Jak widzieliście odcinek z jego kolegą innym i oglądaliście, polecam oglądać.
Proszę, proszę pójdź sobie gdzie indziej, dobra.
Ale jak chcecie bardziej ten oglądać filmik, to okej.
Będzie mi bardzo miło.
Będzie bardzo miło. Jak jesteście fanem Doorsy, to dajcie lajka i komentarz.
Ja dam sobie lajka, bo jestem fanem Doorsów. Moja ulubiona gra na Robloxie.
No.
Zrobiłem wszystko, żeby nauczyć się przejść figurę. Tu ja oglądam karteczkę, bo chcę wiedzieć, jak jest 3, 8.
Tutaj.
Widzowie, sorry, nie mam już pamięci w galerii, więc muszę zmykać z Hanią. Pożegnaj się.
Pa, sorry.
Pa.
Jak to nie był fajny filmik.
To chociaż dajcie jednego lajka na pocieszenie.
No.